Mam różowego KitKata. Niezły początek. Mój zielony wygląda o wiele lepiej. Wow, i smakuje po prostu idealnie. Też chciałabym spróbować. Przecież masz swojego. Rzeczywiście, prawie zapomniałam. Tyle, że jest dość malutki. Myślę, że trzeba go troszkę powiększyć. Wow, dobra robota! Mam nadzieję, że się opłacało. Jakie pyszne!
Mmm.
Zrobiłam wszystko jak trzeba. Proponuję dodać jeszcze troszkę objętości. Ojej!
Huh?
Nie mogę go podnieść. Hurra! Moja rywalka odpadła z wyścigu. Cóż, będę kontynuowała sama.
What?
Tylko nie to! Batonik pękł! Co ty masz na twarzy, Sara? Resztki twojego KitKata. Jakie fajne Oreo! Proponuję zjeść je w specjalny sposób. Najpierw zawiązujemy oczy. I możemy próbować. Mmm, z zamkniętymi oczami smakuje jeszcze lepiej. Nie mogę przestać. To już chyba ostatni herbatnik. Skończyłam. To było wspaniałe.
Hey!
Też chcę tego wypróbować. W takim razie ci troszkę pomogę. Mam nadzieję, że bita śmietana będzie ci smakować tak samo jak ciasteczka. Wydaje mi się, że czegoś tu brakuje.
Hmm.
Wiem! Kolorów! Dodam jeszcze posypkę. A ja jeszcze coś przekąszę. Sara, zaczynam! Dlaczego tu jest tak mokro? Co to? Oszukałaś mnie! Zróbmy sobie małą niespodziankę. Ale to nie jest niespodzianka, tylko rozczarowanie. Nie chcę jeść kwaśnych limonek. A może by zrobić z tego ciasto? Wow, super! To zupełnie inna sprawa.
Huh?
Chyba nie grasz według zasad. Dlaczego wyrzuciłaś moją babeczkę? Bo przecież musisz jeść limonki.
Ale to jest takie kwaśne. Brr, to jest naprawdę obrzydliwe. Ale jakie zabawne. Dobra, nie zjem ani kawałka więcej. Zabierzcie to ode mnie. Daj spokój, to tylko zabawa. Ja na przykład jestem gotowa skosztować tej strasznej krewetki, jeśli ją złapię. Nie da się tak łatwo ode mnie uciec. Zaraz schwytam ją na haczyk. A, chyba coś złapałam. Fu, śmierdzący but. Trzeba go wyrzucić. Nie szkodzi, spróbuję jeszcze raz. O mamo, surowa ryba. Nie ma dziś dobrego brania. To nie moja wina. Chyba w końcu mi się udało. Tak, to krewetka, zrobiłam to. Muszę tylko spróbować.
Huh?
Tylko jedno danie? To dziwne. Otwórzmy razem. Obawiam się, że jeden pączek to za mało. Nie wyciągaj pochopnych wniosków. Masz rację, sytuacja poprawia się momentalnie. No co za pączek, prawdziwy gigant. Czekaj, Sara. Zróbmy to razem. Aj, to bolało. Chyba mam wstrząs mózgu. Z moją twarzą też coś jest nie tak. Jest cała pokryta wysypką. Moja też. Potrzebujemy lekarza. Na szczęście już tu jest. Ups, to nie to. Znajdę teraz odpowiednie lekarstwo. Kolejny niewypał, przepraszam. Jest jeszcze jedna opcja, ale moim zdaniem zbyt krwawa. Potrzebujemy o tego. Otwórz usta. Jakie smaczne lekarstwo! Działa świetnie. Super. Teraz ty, Sara. Jakie orzeźwiające. No, moja twarz wróciła do normy. Udało się.
Jaki kolorowy makaron! A ja mam zielone skittlesy. Rewelacja. Spójrz tutaj, Sara. Podzielę się z tobą fajnym przepisem. Voila! I makaron gotowy.
Wow!
Twoje umiejętności kulinarne są imponujące. Mam nadzieję, że wyszło pysznie. I jak? Jeszcze nie wiem. Te pałeczki są tak niewygodne, że lepiej jeść bez nich. Utknęłaś? Pozwól mi pomóc. Wszystko zepsułaś, Sara. Przez ciebie rozsypałam swój makaron. Nie trzeba było mnie dotykać. Chciałam tylko pomóc. W końcu przyszła moja kolej na spróbowanie.
Wow!
Auć, tu jest wysokie napięcie. Co mam zrobić? Yy, spróbuję jeszcze raz. Kurczę, te słodycze doprowadzają mnie do szału. Dlaczego je rozsypałaś?
Wow!
Żeby znaleźć te zielone. One przynajmniej nie rażą prądem. Mmm, i są takie pyszne. W takim razie różowe będą dla mnie. Pomóżmy sobie nawzajem. Masz pizzę? Ja też, ale jest gorsza niż u ciebie.
P U.
O, rzeczywiście ma tak dużo warzyw. Ochyda. A ty masz tylko słodycze. Nie gap się tak na nie. Jedz z własnego talerza. Ale to jest po prostu obrzydliwe danie. Fu, czuję się jak krowa na pastwisku. Sara, co się z tobą dzieje? Nie wiem. Daj mi natychmiast coś do picia. Może to pomoże. Zadziałało, hurra! Dziękuję, Emma. Nie ma za co. Teraz ja mogę skosztować mojej słodkiej pizzy. Uch. Jest tak dobra, jak myślałam. Nie wątpię w to. To jest po prostu boskie. Sara, nie dotykaj! To bolało. Przynajmniej będziesz wiedziała, żeby nie sięgać po moje jedzenie. Przez ciebie prawie zapomniałam o napoju. O nie, polałam się! Dobrze ci tak, chciwusko.
Nie spiesz się, Emma, ja będę pierwsza. A może otworzymy razem?
Okay.
Co za burger! Na pewno się takim najem.
Wow. Huh?
Po co się domyślać? Wolę to sprawdzić. Musisz się nauczyć trochę manier. Sara, masz ketchup na całej twarzy. Trzymaj serwetkę. Dziękuję.
Okay.
Muszę wykorzystać szansę i zrobić małego psikusa. Wezmę sporo gumy. A teraz włożę ją prosto do burgera Sary. Jestem gotowa, żeby kontynuować. A co tu się tak klei? Fu, to guma! Emma, ty ją tam włożyłaś? Oczywiście, że nie. Obrzydliwość, nie będę tego jadła. Czyli teraz moja kolej. Ten mini burger wygląda dobrze, ale jego rozmiar mnie nie cieszy. Mmm, mimo wszystko smakuje wyśmienicie. Chcę więcej. Sara, patrz! Możesz mi zazdrościć, nigdy takiego nie spróbujesz. Tak? W takim razie mam coś dla ciebie. A co powiesz na kłującego kaktusa? Chcę więcej burgerów. Aj, to boli! Tylko nie to. Wszystko rozsypałam. Ale wyszedł nam bardzo nietypowy kaktusowy burger. Teraz trzeba zrobić tak. Hurra, dzwonek. Czas na przerwę. Nie, myślę, że lepiej by było, gdybyście wzięły udział w challenge'u. Super, challenge! Oczywiście, wasza pierwsza nagroda to ten piękny naszyjnik. Tylko spójrzcie, jest cudowny. O mój Boże, jest bajeczny. Bajeczny? Jakieś badziewie. Noszą je tylko stare babcie. Nieprawda, jest bardzo ładny. No dobra, rysujcie, wtedy też będziecie wyglądać jak babcie.
Huh? Mm-mm.
Dobra, kto najlepiej narysuje ten naszyjnik, ten go dostanie. Mam nadzieję, że dacie z siebie wszystko, bo czas już ruszył. Bardzo chciałabym dostać w swoje ręce tę piękność. Oj, muszę już rysować. Właśnie, zupełnie zapomniałam. Najważniejsze, żeby nie przesadzić z farbą. Myślę, że tyle wystarczy.
Co to za bzdury? Ważne, żeby było jak najbardziej fantazyjnie. Ups, chyba troszkę przesadziłam. Troszkę? Chyba żartujesz. To nie jest śmieszne. Pokonam cię, Gloria, i dam ci nauczkę. Co? Grozisz mi? Pokażę ci, jak się maluje. Patrz. Tylko coś mi nie wychodzi. Hmm. To dziwne, bo chyba robię wszystko dobrze. Nawet rysunek Loli jest lepszy. A praca Suzy jest niesamowita. Co ja robię źle?
Hmm.
Wiem. Myślę, że aby zdobyć naszyjnik, muszę zepsuć rysunek Suzy. Wtedy nagroda będzie moja. Czuję, że na pewno wygram. Na pewno dostanę ten naszyjnik. Wychodzi mi całkiem nieźle.
Huh?
Ej! Co to jest? Dlaczego moja butelka jest taka lepka? Gloria, czy to ty? Ja? Nie, to Lola.
Huh?
Spójrz, jakie ma chytre oczy. Lola, wstydź się. A masz. Ej, za co? Ja nic nie zrobiłam. Co ty wyprawiasz? To jest obrzydliwe. Dobrze ci tak. Jak to boli moja biedna rączka. Rączka? Mam klej na całej twarzy. Swoją drogą całkiem ci pasuje. Tak, to było naprawdę zabawne. Myślicie, że to zabawne? Załatwię was w sekundę. Zrozumiano? No chodźcie tu. Wystarczy, dziewczyny, wasz czas się skończył. Zobaczmy, co tam macie. Lola, czy ty w ogóle się starałaś? To wygląda strasznie. A co z tobą, Gloria? Wiem, że stać cię na dużo więcej. Dlaczego nie pokazałyście swoich talentów? Tylko Suzy to zrobiła. Jej rysunek jest genialny. Naprawdę? Genialny? Wiedziałam, że ci się spodoba. Miałam nadzieję, że tak będzie. Tak, więc to ty dostaniesz główną nagrodę. Wow! Na pewno jest bardzo drogi.
Pozwól mi go chociaż przymierzyć, proszę. Przymierzyć?
Huh?
Nie ma mowy, jeszcze go ukradniesz. Lepiej sama go założę. Spójrzcie, teraz jestem prawdziwą księżniczką. Zawsze chciałam być księżniczką.
Okay.
Wszyscy o tym marzą. Ja też. I wiesz, co teraz zrobię? Daj mi ten naszyjnik. Jest mój. Musi być mój. Przestań, nie dotykaj mojej nagrody. Rozerwiesz go. No i proszę, co ja mówiłam? Dlaczego to zrobiłaś? Teraz wyglądam jak zwykła Suzy. Bo to niesprawiedliwe. To powinno trafić do mnie. Tym razem znów czeka na was niesamowita nagroda. Spójrzcie tylko na te pyszne robaczki. Co? Robaczki? Fu, co za ohyda. Ale tym razem rysowanie będzie o wiele przyjemniejsze, bo trzeba będzie to zrobić dwoma palcami. Załóżcie te małe rączki. A teraz możecie zaczynać. Czas? Start! Myślę, że zrobienie złego rysunku nie wchodzi w grę. Bo wtedy na pewno dostanę robale. Muszę więc narysować coś ładnego. Najważniejsze, żebym nie musiała jeść tych paskudnych larw. Kurczę, głupie kredki, kto je ostrzy w ten sposób? Muszę wszystko robić sama. Dobra, dam radę. To straszne, jak to możliwe, że w takiej małej temperówce jest tyle śmieci? To po prostu nie do wiary. Co ty zrobiłaś? Teraz wszystkie śmieci są na moim rysunku. Nie panikuj, moje rączki szybko naprawią ten wypadek.
Thank you.
Dzięki. A mnie nic nie wychodzi. Moje rysunki wyglądają okropnie. Co mam robić? Nie chcę dostać robali. Uspokój się, nie krzycz. Lepiej popatrz na mój rysunek i narysuj coś podobnego. Rysować? Po co? Wolę wziąć twoją pracę.
Co? Gdzie jest moja praca? Ty złodziejko! Dziewczyny, wasz czas się skończył. Nadszedł czas na pokazanie rysunków. Co robić? Co mam pokazać?
Hmm.
Lola, świetnie sobie poradziłaś. Tym razem twój rysunek wygląda o wiele lepiej. Z kolei Suzy mnie rozczarowała. Jak można było nic nie narysować? Gloria, brawo! To twoja najlepsza praca! To jest moja praca, oddaj mi to natychmiast! Przestańcie się kłócić! Wszystko jest jasne, robaki dostaje ten, kto nic nie narysował, czyli Suzy!
Mm.
To obrzydliwe! One się ruszają!
Huh?
Patrz, w środku jest coś czerwonego!
Huh?
Rzeczywiście! To pierścionek! Spójrzcie, jaki jest piękny! Czy widziałyście kiedyś coś ładniejszego?
Wow.
Pierścionek? Co?
Wow.
On musi być mój! To ja nic nie narysowałam, słuchajcie, przyznaję się! Już za późno, jest moje. W końcu jestem księżniczką.